Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Busta Rhymes wspomina weterana, Lil Durk uwalony po uszy, prezes cztery F odpowiada Macie, powstaje film o P Z-cie, Popek wycofany z Fame M M A, Miü i Góral zrobili ustawkę, Kaz Bałagane apeluje do fanów, Bambi zdradziła Young Leosie? Pewnie wiecie, zanim jeszcze polecimy z newsami, to standardowo proszę o suba, łapkę w górę i podbicie tego filmu, no ale żeby nie zanudzać, lećmy z materiałem. W świecie amerykańskiego rapu i soulu pojawiła się informacja, która poruszyła wielu fanów muzyki z lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Busta Rhymes, ikona z Nowego Jorku, oddał hołd swojemu długoletniemu przyjacielowi D'Angelo, legendarnej postaci soulu i R and B, który zmarł czternastego października po walce z chorobą nowotworową. Panowie znali się od trzech dekad, a ich relacja sięgała czasów, gdy obaj dopiero budowali swoje kariery. Hołd Busty przybrał muzyczną formę. Raper opublikował numer zatytułowany Magic, w którym wykorzystał instrumental z klasycznego numeru D'Angelo, czyli One More Gin. To symboliczny gest, połączenie rapu i soulu w jednym numerze, będący nawiązaniem do wspólnych korzeni i muzycznych inspiracji, jakie łączyły obu twórców. Utwór premierowo zaprezentowano w serwisie OK Player, gdzie Busta podzielił się także wspomnieniami z początków ich znajomości. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce na początku lat dziewięćdziesiątych podczas sesji nagraniowej legendarnej grupy A Tribe Called Quest. Już wtedy Busta dostrzegł w D'Angelo wyjątkową osobowość, człowieka, który na co dzień był cichy i opanowany, ale w studiu potrafił eksplodować talentem. Z biegiem lat ich relacja przerodziła się w przyjaźń, która trwała przez ponad trzy dekady. Busta przyznał, że obserwowanie rozwoju kariery D'Angelo było dla niego ogromną inspiracją. Natomiast śmierć D'Angelo to ogromna strata dla muzyki, ale również przypomnienie o wpływie, jaki wywarł na całe pokolenie twórców. Jego debiutancki album z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku na zawsze odmienił sposób, w jaki artyści łączyli soul, funk i hip-hop. Z kolei krążek Voodoo, wydany pięć lat później, do dziś uważany jest za jedno z najważniejszych dzieł przełomu wieków. Busta zapowiedział, że zamierza pielęgnować pamięć o swoim przyjacielu i kontynuować jego muzyczne dziedzictwo. Jak podkreślił, duch D'Angelo nie zniknie, bo jego twórczość wciąż będzie inspirować kolejne pokolenia. W U S A wraca temat jednej z głośniejszych spraw sądowych ostatnich lat. Lil Durk, jeden z czołowych przedstawicieli chicagowskiej sceny drillu, ponownie znalazł się w centrum kontrowersji, bo według najnowszych dokumentów prokuratura twierdzi, że artysta miał oferować nagrody pieniężne za zabójstwo kilku osób. No jest to kolejne poważne oskarżenie, które może mieć kluczowe znaczenie dla jego całego nadchodzącego procesu. Ale polećmy po kolei. Nowe informacje pojawiły się w odpowiedzi prokuratury na wniosek złożony przez obrońców rapera. Z dokumentów sądowych wynika, że poufny świadek miał zeznać, iż Lil Durk miał wyznaczyć nagrody za pozbawienie życia sześciu osób, z którymi to był w konflikcie. No i według tych samych zeznań, wśród potencjalnych celów miał znajdować się także Quando Rondo, raper, z którym Durk od lat jest skonfliktowany, głównie w związku z tragiczną śmiercią King Vona w dwa tysiące dwudziestym roku. Świadek miał również twierdzić, że Durk zlecił zabójstwo kuzyna Quando Rondo, który został zastrzelony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas nieudanej próby zamachu. Według ustaleń śledczych, pięciu mężczyzn miało wówczas otrzymać od Durka polecenie udania się do Kalifornii, aby dokonać Zemsty za śmierć King Vona. Oczywiście pierwotnym celem zamachu miał być Quando Rondo, z którym, tak jak mówiłem przed chwilą, był w konflikcie, jednak ofiarą ostatecznie padł jego kuzyn Robinson, a to natomiast zmieniło cały bieg sprawy. Ale mimo tych poważnych oskarżeń, prokuratura ujawniła, że nie planuje wykorzystać żadnych danych pochodzących z kont społecznościowych ani chmury iCloud rapera. A to może być częściowy sukces zespołu obrony, który to od początku stara się ograniczyć zakres dowodów w procesie. No i sprawa Lil Durka to kolejny rozdział w serii konfliktów i tragedii, które od lat towarzyszą chicagowskiej scenie drillu. Śmierć Vona w dwa tysiące dwudziestym roku stała się punktem zwrotnym nie tylko dla fanów, ale także dla całego środowiska, które od tamtej pory pozostaje bardzo mocno podzielone. Durk, będący jednym z najbliższych przyjaciół Vona, wielokrotnie dawał do zrozumienia, jak głęboko tamte wydarzenia wpłynęły na jego życie i twórczość. Konflikt między jego otoczeniem a ekipą Quando Rondo trwa nieprzerwanie od tamtej pory, na kolejne incydenty jedynie go zaogniają. Dzisiejsze zarzuty wydają się więc być kontynuacją tej historii, choć tym razem mają już charakter prawny, a nie tylko muzyczny. A dla samego Durka stawka jest ogromna. Proces ma ruszyć szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a jeżeli sąd uzna jego winę, to ten może stanąć przed jednym z najpoważniejszych wyroków w historii całego współczesnego hip-hopu. Na ten moment jednak Durk utrzymuje, że jest niewinny i nie ma żadnego związku z opisywanymi wydarzeniami. Jego zespół prawny zapowiada, że będzie walczył o pełne oczyszczenie z zarzutów. Jednak fakt, że w sprawie pojawiły się nowe zeznania oraz poufny świadek, sprawia, że proces zapowiada się wyjątkowo głośno, no i przede wszystkim bardzo ciężki do wygrania dla obrony Lil Durka. Pojawił nam się w rap grze nowy, bardzo zaskakujący wątek, który tym razem wychodzi daleko poza muzykę. Bo po premierze najnowszego dissu Maty, w którym raper wspomina zarówno o Quebonafide, jak i marce cztery F, głos zabrał sam prezes tej firmy, Igor Klaja. W jego wypowiedzi nie było jednak konfrontacji, a raczej sportowy dystans i nieoczekiwany pomysł na pozytywne zakończenie całej sytuacji. Ale jeżeli ktoś nie wie, to w ostatnim diss tracku Maty, czyli Grassroots, opublikowanym na kanale Gombao trzy trzy, Mata odniósł się do projektu piłkarskiego, który od dłuższego czasu łączy rap ze sportem, bo w jego wersach pojawiły się wzmianki o Grzegorzu Krychowiaku i nieudanym transferze do drużyny Maty, czyli Tajfun Ostrów Lubelski. Piłkarz, który niegdyś grał w P S G, ostatecznie trafił do Mazura Radzymin, czyli ekipy współprowadzonej przez Quebonafide. Wersy w numerze nawiązywały nie tylko do rywalizacji między artystami, ale również do marek, które wspierają oba kluby, bo Mazur występuje w strojach od cztery F, natomiast Tajfun w zestawach od Adidasa, z którym to Mata współpracuje komercyjnie. I to zestawienie zostało zauważone przez szefa cztery F, który potraktował sytuację z przymrużeniem oka, sugerując, że może ją przełożyć na prawdziwe, sportowe wydarzenie. Bo prezes cztery F zaproponował, aby całe to zamieszanie wokół wersów Maty przerodziło się w mecz charytatywny między oboma klubami. Zaproponował, że jego firma przekaże sto tysięcy złotych na rzecz Fundacji cztery F Pomaga, która zajmuje się organizowaniem ferii dla dzieci. A decyzja o tym, które dzieci skorzystają z tego wsparcia, miałaby należeć do zwycięskiej drużyny. I w ten sposób potencjalna rywalizacja między markami, czyli polskim cztery F i niemieckim Adidasem, mogłaby przyjąć pozytywny, symboliczny wymiar. Prezes podkreślił także, że byłby gotów zorganizować takie spotkanie w dowolnym momencie, widząc w tym raczej sportową zabawę, niżeli jakiś tam konflikt. Także historia ta pokazuje, jak silnie rap przenika dzisiaj z innymi obszarami kultury, Od sportu po duży biznes. A to, co zaczęło się od wersów w numerze Maty, może wkrótce przerodzić się w prawdziwy mecz, który zamiast rywalizacji przyniesie realną pomoc dzieciakom. Na to chyba jest finalnie najważniejsze. Natomiast na razie pozostaje czekać na odpowiedź ze strony Matczaka i Quebo, bo jeżeli pomysł się przyjmie, na murawie możemy zobaczyć symboliczne starcie dwóch światów, czyli polskiego cztery F a i niemieckiego Adidasa. Na naszej polskiej scenie rapowej niewielu artystów miało tak silny i trwały wpływ na branżę jak P Z. A teraz jego historia trafi na ekran, bo platforma Canal Plus zapowiedziała premierę dokumentu zatytułowanego Paweł z Ursynowa, który to ma opowiedzieć o jego życiu, twórczości i drodze od lokalnego rapera do statusu jednej z największych postaci w historii całego polskiego hip-hopu. Film Paweł z Ursynowa ma ukazać P Z w pełnym wymiarze, zarówno jako artystę, jak i człowieka, który przez lata pozostawał wierny swoim własnym zasadom. Twórcy zapowiadają, że dokument połączy wspomnienia z przeszłości z nieopublikowanymi wcześniej materiałami, pokazując, jak wyglądała jego muzyczna ewolucja od czasów klasycznych składów po solowe, dojrzałe projekty. Produkcja ma przybliżyć widzom kulisy jego kariery, od pierwszych nagrań w warszawskim Ursynowie, przez współpracę z legendarnymi producentami, aż po momenty, które ugruntowały jego pozycję w mainstreamie. Ma nie zabraknąć także wątku osobistego. Dokument ma pokazać, jak prywatne doświadczenia, zmiany w życiu i długie przerwy w działalności wpływały na jego twórczość i decyzje artystyczne. No i P Z od lat uchodzi za jednego z najbardziej konsekwentnych raperów w całej Polsce. Artystę, który potrafił zachować autentyczność niezależnie od czasów i trendów. Wielokrotnie udowadniał, że potrafi łączyć światy, być zarówno raperem undergroundowym, jak i jednym z głosów współczesnego mainstreamu. A jego płyty, takie jak muzyka klasyczna, muzyka poważna czy Radio P Z, uznawane są za prawdziwe kamienie milowe w historii gatunku. Natomiast z konkretów, to premiera filmu Paweł z Ursynowa odbędzie się trzydziestego pierwszego października i będzie dostępna wyłącznie w serwisie Canal Plus. I to pierwszy taki szeroki projekt poświęcony P Z-owi, który ma szansę stać się jednym z najważniejszych dokumentów muzycznych ostatnich lat. Dla jednych będzie to podróż sentymentalna do początków jego kariery, a dla innych okazja, by poznać historię człowieka, który od ponad dwóch dekad pozostaje jednym z filarów polskiego rapu. Popek od kilku miesięcy zapowiadał wielki powrót do klatki. W wywiadach i na swoich social mediach wielokrotnie wspominał, że jego kolejna walka ma odbyć się właśnie na gali Fame M M A. Raper przekonywał, że przygotowania trwają już pełną parą, a nawet szukał sponsorów pod zbliżający się pojedynek. Jednak gdy wydawało się, że wszystko jest dopięte, Fame niespodziewanie wycofało się z zapowiadanego pojedynku, bo według wcześniejszych zapowiedzi Popuś miał zmierzyć się z Pawłem Jóźwiakiem podczas gali Fame dwadzieścia osiem zaplanowanej na dwudziestego drugiego listopada. Sam raper wielokrotnie potwierdzał ten termin, a jego wypowiedzi sugerowały, że rozmowy z federacją były już bardzo zaawansowane, o ile nawet nie miał podpisanego kontraktu. Tymczasem sam Jóźwiak ujawnił, że federacja nagle zmieniła jego przeciwnika i zamiast Popka w oktagonie pojawi się Natan Marcoń. Jak przyznał prezes Fen, informację o zmianie dostał dopiero niedawno i choć wolałby zawalczyć z Popkiem, ostatecznie zaakceptował nowego rywala.
Jóźwiak kontra Popek.
Tak, zgadza się i moim pierwszym, moim, moim pierwszym rywalem był Popek.
Ostatecznie jest Natan. Jak to się stało?
Ja cały czas się przygotowałem pod Popka i tak naprawdę no, jakiś czas temu dopiero e, Dostałem tą informację, że jest zmiana na, na Natana i tak niechętnie, bo wolałbym się bić z Popkiem i moim zdaniem to by było lepsze i ciekawsze zestawienie, no ale zgodziłem się, miałem jeszcze jedną walkę w kontrakcie z Fame'em, którą tak czy siak Fame musi, musiał mi, musiał mi dać. No, no i, no i tyle, no i chcę, chcę, chcę tą walkę stoczyć. No i co, jestem dobrze przygo- przy, przygotowany i, i co, no dam z siebie wszystko w oktagonie. Popek moim zdaniem by był łatwiejszym rywalem niż Natan. Popek już okres świetności ma, ma za sobą, wiadomo, hulaszczy tryb życia też już doprowadził do tego, że to nie jest ten Popek, którego pamiętamy z walki z Pudzianem. I jest to praktycznie mój rówieśnik. No największym a, atutem Natana będzie tutaj w walce y, jego PESEL, bo jest ode mnie dwadzieścia, zaledwie dwadzieścia osiem lat młodszy.
Wszystko wiemy, ale nie wiemy jednej rzeczy. Z jakiego powodu Fame zrezygnowało z udziału rapera w tym właśnie zestawieniu. Nie jest żadną tajemnicą, że relacje Popusia z Fame'em były w przeszłości napięte. Raper odszedł z tej federacji, przechodząc do konkurencyjnego Prime M M A, co wówczas zakończyło się konsekwencjami finansowymi. Monster został obciążony karą za złamanie zakazu konkurencji, a Prime mimo wcześniejszych ustaleń miał nie pokryć jej kosztów. Z relacji władz Prime, czyli Jóźwiaka, wynikało, że zobowiązali się przejąć karę tylko pod jednym warunkiem, czyli że Popuś będzie współpracował w kwestiach prawnych. Ostatecznie miał jednak nie stawić się na sprawie i przegrać ją zaocznie. W efekcie sytuacja między raperem a obiema federacjami stała się jeszcze bardziej skomplikowana. A w kontekście tych wydarzeń wycofanie go z gali Fame dwadzieścia osiem nie wydaje się przypadkowe. Choć oficjalne powody nie zostały podane, to można przypuszczać, że na przeszkodzie mogło stanąć kilka kwestii finansowych lub niedokończone formalności z przeszłości. No bo jak mówi stare dobre powiedzenie, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi najczęściej o kasę. A dla samego Popka był to kolejny raz, gdy zapowiadany powrót do klatki nie doszedł do skutku. Od miesięcy raper budował wokół tego wydarzenia zainteresowanie, od treningowych zapowiedzi po publikacje na Instagramie sugerujące współpracę z Fame'em. Wiele wskazywało na to, że powrót ma być elementem większego planu, być może również medialnego i takiego troszeczkę odkupienia. Jednak decyzja federacji może oznaczać, że współpraca między stronami znów stanęła pod znakiem zapytania. Nie wiadomo, czy Popek pojawi się jeszcze na tej samej gali, ale w innym zestawieniu, lecz najprawdopodobniej wszystkiego dowiemy się już w czwartek, bo wtedy ma zostać ujawniona pełna kart walk na Fame dwadzieścia osiem dwudziestego drugiego listopada. W poprzednim odcinku mówiłem o rzekomym konflikcie pomiędzy Miü a Donguralesko. Zastanawialiśmy się wtedy, czy mamy do czynienia z początkiem prawdziwego bifu między młodym pokoleniem a jednym z najbardziej doświadczonych raperów w całym kraju. Czy może jednak to tylko i wyłącznie przemyślana akcja marketingowa? No i jak się okazało, wersja o ustawce była trafna. Cała sytuacja została dokładnie zaplanowana, tylko po to, by przyciągnąć uwagę przed premierą wspólnego kawałka zatytułowanego Maybach. Przez jeden dzień internet żył wymianą zdań pomiędzy Miü a Góralem. Wszystko zaczęło się od nagrania, które pojawiło się na profilu Donguralesko. Weteran scen miał w nim zwrócić uwagę bezpośrednio do młodszego twórcy, wytykając mu użycie skrótu D G E. Filmik momentalnie rozszedł się po sieci i wywołał gorącą dyskusję.
Wielu ludzi uznało, że właśnie rozpoczyna się nowy beef, który może przerodzić się w głośną konfrontację pokoleń. Niedługo później członek D R E $$CODE opublikował swoją odpowiedź. W relacji odniósł się do słów Górala, zachowując spokojny, ale pewny ton. Z jego przekazu wynikało, że nie zamierza się wycofywać z planów dotyczących nowego numeru, który miał mieć zaplanowaną premierę na północ. No i wiele wskazywało, że sytuacja zmierza ku ostrzejszej wymianie, tym bardziej, że Góral dorzucił jeszcze zapowiedź soczystych linijek, które to miały być odpowiedzią na zachowanie MIÜ. Tymczasem finał tej historii okazał się zupełnie inny niż większość zakładała, bo zamiast beefu dostaliśmy wspólną fotkę i nowy kawałek. Także cała ta internetowa wymiana okazała się tylko częścią kreatywnej akcji promocyjnej, mającej wzbudzić zainteresowanie i troszeczkę podbić zasięgi przed premierą. Ale takie działania nie są raczej niczym nowym w środowisku muzycznym. W erze social mediów symulowane konflikty stały się jednym z najpopularniejszych sposobów promocji. Publiczne spięcia często generują większe zaangażowanie niż klasyczne zapowiedzi, a każda wymiana zdań szybko staje się wiralowa, szczególnie na TikToku. No i MIÜ i D G E dobrze to wykorzystali. Ich fałszywy konflikt przez dobę dominował w dyskusjach na Instagramie, skutecznie budując napięcie przed premierą. Także słowem końca, ostatecznie żadnego bifu nie będzie. Cała akcja była starannie zaplanowaną ustawką, która idealnie spełniła swój cel, czyli zainteresowała ludzi i sprawiła, że o duecie MIÜ i Donguralesko mówiło się przez całą dobę przed premierą kawałka. Temat próśb od fanów o nagranie pozdrowień, życzeń urodzinowych czy dedykacji dla znajomych to coś, o czym od dawna mówią różni artyści. Zarówno raperzy, jak i aktorzy czy influencerzy przyznają, że niemal codziennie dostają dziesiątki, jak nie nawet setki takich wiadomości. I chociaż większość fanów nie widzi w tym nic złego, to dla samych twórców może to być lekko męczące. A teraz do całej tej sprawy postanowił odnieść się Kaz Bałagane i zrobił to w swoim typowym, ironicznym stylu. Kazek wrzucił na Instagrama krótką relację, w której w żartobliwy, ale wyraźnie sarkastyczny sposób sparodiował typowego fana, który prosi go o nagranie życzeń urodzinowych. Całość utrzymana była w tonie typowym dla Kazka, z dużą dawką ironii, dystansu i lekkiego przerysowania. W dalszej części swojej relacji odniósł się już wprost do tego zjawiska. Wyraźnie dał do zrozumienia, że ma dość takich wiadomości i nie zamierza nagrywać żadnych życzeń, ani teraz, ani nigdy w przyszłości.
Słyszałem, że jest nietypowa prośba. Ogromna prośba dla największego fana. Julka kończy osiemnaście lat, a Michał obudzony o drugiej w nocy może wyrecytować cały multisport, bo zna na pamięć. Jest nietypowa prośba. Tak, nietypowe prośby mnożą się jak przez pączkowanie. Ile można, nie ma żadnych życzeń i nie będzie i starczy już, naprawdę starczy.
Od dawien dawna wiadomo, że relacje między Young Leosią a Fagatą raczej nie należą do najlepszych. Obie panie od dłuższego czasu są wobec siebie wyraźnie wrogie, a napięcia między nimi tylko się pogłębiają. I chociaż fani przyzwyczaili się już do zgrzytów w świecie influencerów i muzyków, to w tym przypadku sytuacja wydaje się mieć nieco inne, głębsze tło, a teraz w całą tą sprawę włączyła się także poniekąd Bambi. Ale po kolei i z krótkim przypomnieniem. Według informacji wszystko miało zacząć się od wspólnego kawałka zatytułowanego Trójkąt, który Fagata nagrała razem z Young Leosią gdzie również na ficie miał znaleźć się Malik Montana. Track jednak ostatecznie nigdy nie ujrzał światła dziennego. Fagata twierdziła później, że publikację zablokowała sama Leosia, a powodem tej decyzji miał być jej partner, Kasper Błoński. Z relacji wynikało, że Kasper miał mieć najlepsze stosunki z Fagatą i to właśnie z jego inicjatywy Leosia miała utrzeć jej nosa i zablokować premierę. Z czasem Fagata zaczęła także sugerować, że Leosia nie jest szczera. Określała ją jako osobę fałszywą, która to próbuje ją skłócać ze wspólnymi znajomymi, a nawet sabotować jej karierę. Natomiast sama Leosia długo unikała bezpośrednich komentarzy na temat Fagaty. Dopiero niedawno odniosła się do jej wypowiedzi w jednym z podcastów, w którym to Agata opisała kulisy ich konfliktu. Leokadia stwierdziła, że przedstawiona przez nią wersja wydarzeń nie do końca odpowiada prawdzie, ale nie rozwijała bardziej tematu. No i ta krótka reakcja wystarczyła, by ponownie wywołać lawinę komentarzy. Głos w całej sprawie zabrała Natalisa, przyjaciółka Fagaty, której to dotyczył wątek komentowany przez Leosię. Ale nie będę teraz się na tym szczególnie rozwodził, nie tak dawno poruszałem to w odcinkach, także zainteresowanych, a nie kumających, o co chodzi, odsyłam do wcześniejszych filmów. No i w ostatnich dniach pojawiły się także informacje o możliwym konflikcie między Young Leosią a Bambi. No i początkowo niewielu w to wierzyło. W końcu obie dziewczyny przez ostatnie lata utrzymywały bardzo bliską relację, wspólnie koncertowały, a ich epka odniosła ogromny sukces, generując setki milionów wyświetleń. Jednak ostatnio to właśnie Kasper Błoński zdradził w jednym ze swoich odcinków, że relacje między Leosią a Bambi nie są już takie jak dawniej. Szybko pojawiły się więc głosy, że między nimi zaszło coś więcej i że może to być sytuacja przypominająca dawny konflikt Leosi z Żabsonem. Według spekulacji ludzi, Bambi miała wypełnić ostatnie warunki kontraktowe i planować przejść na swoje, by samodzielnie zarabiać na swojej muzyce. To z kolei mogło nie spodobać się Leosi, która jako jej wydawca mogła obawiać się utraty jednej z najbardziej dochodowych artystek w swoim otoczeniu. No i na potwierdzenie tych przypuszczeń o dużym konflikcie pojawił się kolejny, no troszeczkę dziwny element układanki, bo pod najnowszym urodzinowym postem Bambi Fagata zostawia komentarz z życzeniami, napisała sto lat misia. No i na pierwszy rzut oka to drobny, w sumie nic nieznaczący gest, ale w kontekście dotychczasowych relacji tych trzech pań ma to spore znaczenie. Bo żyjemy w takich czasach, że tego typu interakcje w social mediach rzadko kiedy są przypadkowe, a w środowisku, w którym gesty online często mówią więcej niż słowa, taki komentarz można odebrać jako symboliczny ruch. Wygląda więc na to, że Bambi coraz bardziej oddala się od Leokadii, a Fagata może tą sytuację wykorzystywać, by dodatkowo utrzeć jej nosa, no bo co może bardziej zaboleć niż zbratanie się z wrogiem. Także wydaje się, że dawne napięcia między Fagatą a Young Leosią zaczynają tworzyć nowy układ sił, w którym po stronie Fagaty pojawia się także Bambi. W sieci coraz więcej osób zwraca uwagę, że to nie przypadek, a bardzo przemyślane i dobre posunięcie. Bo jak głosi stare przysłowie, wróg mojego wroga staje się moim przyjacielem. No i wygląda na to, że dokładnie to się dzieje także w tym przypadku. Ale wiadomo, to tylko spekulacje ludzi i nic nie jest pewne. Bazujemy jedynie na jakimś pojedynczym komentarzu. Dobra, tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.